Siemaneczko, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy zabezpieczenie folią ochronną bezbarwną RAV cztery, całego frontu, na resztę powłoka ceramiczna, czyli lakier, felgi, szyby oraz zabezpieczenie tapicerki wewnątrz pojazdu. Tutaj mamy insignię po pakiecie Silver, czyli korekta lakieru, detailing wnętrza, powłoki ceramiczne, lakier, felgi, szyby i samochód z wygranej z WOŚP-u, czyli też właśnie przeprowadzona była korekta lakieru, powłoki ceramiczne na lakier, felgi, szyby. Działamy, a teraz intro. Furę mamy przygotowaną do oklejania. Sebek odtuścił maskę. Wrzucamy sobie oczywiście pierwszą maskę, tak jak zwykle. Później przejdziemy sobie na inne elementy, pewnie czoło, słupki, lusterka, błotniki, zderzak na samym końcu. Chciałem Wam się pochwalić, mamy piękne nowe stroje od klienta, który jest ratownikiem medycznym. Tak, to są właśnie stroje antykowidowe. Popatrzcie, tu jest taki, wiecie, materiał taki plastikowy, on w ogóle nie przepuszcza y, ciepła. Tutaj jest taśma, żeby sobie zabezpieczyć zamek, żeby przypadkiem ktoś narwany ci go nie rozerwał. E, no i ogólnie trochę są za małe, ale okej, <laughs> nie jest źle. Oczywiście dziękujemy bardzo klientowi i go serdecznie pozdrawiamy. Także działamy. Oglądajcie nas oczywiście cały czas.
Siemaneczko, dzisiaj mamy sobotę. Dogrzewamy sobie właśnie e, wszystkie ranty folii. Tam, gdzie była zabezpieczana, czyli maska, no cały przód w zasadzie, wiecie co mieliśmy tutaj robić. E, jest to bardzo ważne, żeby ją dokleić tak, powiedzmy, może nie w stu procentach, bo ona w zasadzie musi samoistnie się dokleić w warunkach atmosferycznych. Najlepiej jakby słoneczko było, ale my jej pomagamy, żeby przypadkiem, nie wiem, za tydzień, dwa coś się nie odkleiło.
W zasadzie tylko ranciki, tak? Bo gdzieniegdzie sobie potrafią jeszcze delikatnie powstawać, a takie wygrzanie spowoduje to, że one już nie wstaną w zasadzie na sto procent. Chyba że ktoś się postara i będzie chciał nam to odkleić. Także lecimy sobie z tą robotą, zaraz zobaczycie sobie przebitki, bo będziemy sobie smarować cały samochód powłoką, znaczy elementy, które nie zostały zabezpieczone folią, będziemy smarować powłoką ceramiczną pięcioletnią. Powłoka też na felgi zaraz wleci na szyby i zaimpregnujemy wnętrze. I chyba dzisiaj będzie nawet gotowy ten samochód, także oglądajcie dalej. Jak możecie zobaczyć, pracę nad Rawką naszą piękną, czarną w wersji Black Edition skończone. Front jest zabezpieczony folią ochronną bezbarwną P P F, reszta powłoką ceramiczną. Ja Was zapraszam oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Wpadajcie też na nasze profile społecznościowe TikTok, Facebook, Instagram. Oczywiście zapraszam Was do oglądania też kolejnych odcinków. A teraz macie przebitkę, jak to wszystko ładnie wygląda. Trzymajcie się, na razie, hej!